Drużyna Wróżki Odpadusi. Odpady problemowe. Na zewnątrz pada deszcz, więc Stasiu gra w swoją ulubioną grę. Ale co to? To złośliwa mucha odpaducha. Cóż ona znów kombinuje? A to złośliwe stworzenie.
Ojej.
No i po laptopie. Biedny Stasiu. O, to wróżka Odpadusia.
Witaj, Stasiu! Popsutego laptopa nie można wyrzucić do zwykłych śmieci. Popsute urządzenia elektryczne oddajemy do specjalnych punktów. Taki laptop zawiera w sobie wiele elementów, które w specjalistycznych firmach można odzyskać i ponownie wykorzystać. Poza tym bateria takiego laptopa jest niebezpieczna dla środowiska. Popatrz, oto punkt zbiórki elektrośmieci. Tutaj ludzie przynoszą zużyty sprzęt elektroniczny, stare komputery, suszarki, radia, zepsute telefony czy odkurzacze. Oprócz elektrośmieci mamy też grupę odpadów niebezpiecznych, które jeśli dostałyby się do środowiska naturalnego, to mogłyby mu poważnie zaszkodzić. Masz jakiś pomysł, co może być takim niebezpiecznym dla środowiska odpadem?
Może zużyte baterie?
Bardzo dobrze! Do zwykłych śmieci nie wrzucamy zużytych baterii, starych świetlówek, akumulatorów, farb, lakierów i rozpuszczalników. Te wszystkie odpady mogłyby spowodować zanieczyszczenie środowiska i stanowić zagrożenie dla organizmów żywych. Należy je dostarczyć do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Czy wiesz, że jeden litr przepracowanego oleju może skazić pięć milionów litrów wody, która stanie się niezdatna do picia? Duże zagrożenie środowiskowe i zdrowotne powodują metale ciężkie zawarte w bateriach. Dlatego baterie po zużyciu stają się odpadem niebezpiecznym, czyli takim, który ze względu na swoje właściwości wymaga specjalnego traktowania. Szczególnie niebezpieczne są metale ciężkie znajdujące się w bateriach. Kadm, rtęć, cynk, nikiel, mangan, lit oraz kwasy bądź zasady tworzące elektrolit, które mają właściwości żrące i korozyjne. Czy wiesz, że jedna mała bateria guzikowa może skazić jeden metr sześcienny gleby i zatruć czterysta litrów wody?
Jest jeszcze jedna grupa odpadów, których nie wyrzucamy do zwykłych pojemników, a to dlatego, że są po prostu za duże i zwyczajnie nie zmieszczą się do pojemnika. To tak zwane odpady wielkogabarytowe. Domyślasz się, Stasiu, co może być takim odpadem?
Eee, szafa?
Brawo! Dokładnie tak! Odpady wielkogabarytowe to stare meble, wanny, rowery czy dywany. No to już wiesz, Stasiu, co zrobisz z tym zepsutym laptopem?
Pewnie, że wiem. Poproszę mamę i zaniesiemy go do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. I przy okazji zawiozę do punktu baterię i moje zepsute krzesło.
Świetnie! Zuch, chłopak! Widzę, że nie jestem tu już potrzebna. Pa, Stasiu!
Pa, pa!